Siemanko, witajcie w kolejnej recenzji naszych replik. Dzisiaj pokażemy Wam CM045. Zapraszam do oglądania. CM045, producent Cyma, waga repliki naszej to 2685 gramów, długość to 73 cm. Stworzona jest ona z aluminium i stali. Rodzaj magazynka dołączonego do naszej repliki to high cap, pojemność to 525 kulek. Magazynek stworzony z tworzywa sztucznego. W naszej replice ze stali posiadamy składaną kolbę, pokrywę zamka, korpus, selektor ognia, osłonę spustu oraz tłumnik. Z nalu jest montaż na jaskółczy ogon, suwadło zamkowe, kolanko gazowe oraz podstawa muszki. W naszym pudełku otrzymujemy samą replikę, ładowarkę, magazynek high cap, kluczyk do regulacji muszki oraz baterię NIMH typu stick. Pojemność naszej baterii to 1200 milionów amperogodzin i jej napięcie to 8,4 V.
Pod pokrywą zamka mieści się miejsce na nasz akumulator. Pod suwadłem zamka mieści się nasza metalowa komora hopa. Replikę naszą napędza niezawodny metalowy gearbox V3 z metalowymi zębatkami oraz sprężyną M125, która daje prędkość wlotową rzędu 410 fps. Skuteczną celność zapewnia naszej replice lufa wewnętrzna o długości 250 mm. Koniec.
A więc to będzie na tyle w tym filmiku. Zapraszam do kolejnych recenzji, kolejnych filmów. Komentujcie oraz oceniajcie, subskrybujcie, ponieważ to motywuje do dalszej pracy.
O. Replika nadaje się nawet do kopania rowów, powiedziałbym. Jest no solidna, no po prostu ruski sprzęt, no nie do rozpierdolenia, no.